Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcineczku będziemy grać w blockstarplanet, ale inaczej, ponieważ na odwrotnym sterowaniu, na komputerze, więc no, bardzo serdecznie zapraszam was na odcineczek. Okej, więc jesteśmy sobie już na parkurze oraz od razu wam pokażę, żeby nie było, że ja oszukuję lub coś. Już mam zrobione te odwrotne sterowanie. O, tutaj widzicie, pokazuję wam. No i teraz sobie idziemy przechodzić parkour. Ogólnie też przed odcinkiem odrobinkę ćwiczyłam, żeby nie było, że Demka będzie takim noobem w tym odcinku, ale dobrze mi idzie, widzę. Bardzo dobrze mi idzie, już przeszłam dość daleko. Ale dobra, oj, tutaj będzie dość średnio, tak? Ale jednak nie. Nie, jest dobrze. No chyba nie jest dobrze. Ale dobra, teraz będzie tutaj troszeczkę skupienia. O, dobra, okej. Tej, jakoś mi się udaje przechodzić ten parkour, nie jest aż tak źle. Myślałam, że będzie o wiele, wiele gorzej, ponieważ wcześniej jak ćwiczyłam, to na serio nie mogłam nic zrobić, a teraz to nawet dobrze jest. Jeżeli tak pójdzie, to może od razu pójdę na niemożliwy parkour, bo teraz jestem na szalonym, więc no, ale dobra. O nie. To będzie cięższe, ale nie. Czemu ja jestem taka pro? Co jest? Ej, no dzisiaj się nade mną blockstarplanet zlitowało, czy co? Nie no. Co jest? Nie! Ej, ale gdybym wiedziała, że tam nie ma tego, wiecie, to ogólnie to bym to przeszła. No co jest? Halo, internet. Czy ja mogę nagrać jeden spokojny odcinek bez żadnego błędu czy coś? Czy ja mogę to nagrać? Czekajcie, spróbuję z tego wyjść albo odkrysz... Czemu ja jestem na starcie? Dobra, już nie jestem niewidzialna, ale co się stało? Dobra, bez przedłużenia znowu tam próbuję iść. Aj. Ogólnie sobie tak idealnie ustawiłam palce, żebym miała tylko dwa klawisze, więc zrezygnowałam z tego Q i D. Dlatego jestem taka pro normalnie oraz mogę skakać, bo wcześniej jak normalnie się ułoży te palce, no to się nie da skakać, ale dobra. Nie no, jest nawet spoko, loko, okidoki jest, więc bardzo fajnie. Tutaj odrobinę skupienia potrzeba, ale nie jest aż tak... Co jest? Co jest?
No dobrze, ale dobra, wracając znowu próbujemy sobie ten parkour przejść. Ogólnie normalnie to bym już ten parkour dawno przeszła, chociaż nie podobają mi się te lagi, błędy, bugi, no. Możecie napisać w komentarzu, jak to się nazywa, bo znowu trzeci odcinek już o tym mówię, a ja nadal się nie nauczyłam. Ale dobra, znowu przechodzimy ten parkour, no chyba nie, ale dobra.
A few moments later.
Możecie napisać w komentarzu, jak tam dzień u was mija, albo ogólnie, co tam u was słychać. U mnie, jak widzicie, no źle, bo nie umiem tego parkura dobrze przejść. Hop i hop. Chociaż... O, dobra, za niedługo będziemy tam, gdzie ja zginęłam wcześniej. Dobra, już klucz wzięłam, więc jest dobrze. O, idealnie. Hop, hop. Nie, nie. Dobra, hop. Bardzo fajnie. No i teraz będzie krótkie cięcie, aż ja ten parkour dobrze przejdę.
2,000 years later.
Okej, jestem już tutaj, gdzie zginęłam ogólnie, ponieważ tutaj nie było tego czegoś, co można nazywać jakby, no klocków nie było, dlatego no. Oraz tutaj widzę, że będzie odrobinę ciężko, ponieważ tego klocek to jest mój wróg numer 1. O, dobra, to muszę delek. Idę się napić wody. Dobra, jestem, zaczynamy od kryształu oraz... Nie, teraz nie będzie cięcia, teraz zobaczycie, jak ta demka jest pro na komputerze przy odwrotnym sterowaniu. Nie, nie ma tak dobrze, będzie... Zobaczycie, jak ja jestem pro. Zobaczycie to, no widzicie, widzicie? Hop i hop, hop i hop. Dobra, i teraz... No chyba nie. Wiecie co, chyba znowu będzie to krótkie cięcie. No.
3 days later.
Okej, jesteśmy znowu tutaj oraz znowu z moim wrogiem będzie walka. Po prostu dlatego sobie tutaj idziemy oraz znowu lekko, lekko kliknę to. O, idealnie teraz sobie poczekamy chwilkę, aż to mi zniknie. No i superowo, nie no, no i tak ja mogę grać. O nie, znowu ten. Nie no, tej, dobrze, nie, nie, nie. Jest dobrze, jest dobrze, jest bardzo fajnie. Czekaj. Nie. Ja się popłaczę zaraz. Ja się naprawdę popłaczę. Gdzie były te klucze? Ja się naprawdę popłaczę. Nie, nie, idę na start. Gdzie były te klucze niby? Gdzie one... Załamię się.
Dobra, wracam, znowu będę, no jakby teraz samemu przejdę ten parkour dalej oraz się będziemy widzieć przy mecie, ponieważ ja naprawdę mam dość tego parkura oraz tego odwrotnego sterowania, więc za niedługo się widzimy.
12 seconds later.
Wiecie co? Jednak nie. Jednak się nie widzimy. Jednak nie, wychodzę. Nie, ja mam dość. Nie, to jest kolejny parkour, którego przez te klucze nie mogę przejść. Nie, nie.
Much, much, much later.
Okej, więc jesteśmy sobie już na kolejnym parkurze z odwrotnego, a nie, nie tu, odwrotnego sterowania, więc sobie dalej idziemy. Tylko muszę sprawdzić, czy są klucze, żeby nie było takiego czegoś jak na poprzednim parkurze. Chociaż wy nic nie wiecie. Wy dosłownie nic nie wiecie. Ja tamten parkour przeszłam idealnie. No oczywiście widzieliście, jaka ja byłam pro. No, no, no. Ale dobra, bez przedłużania. O nie. Szukaj klucza. No, no, bardzo fajnie. Ale dobra, to sobie ja będę szukała tego klucza, a my się widzimy zaraz po krótkim cięciu.
2,000 years later.
O, dobrze. Znalazłam już ten czerwony klucz, więc sobie idziemy dalej. Dobra, tutaj jest taki fajny teleporter i sobie dalej skaczemy hop i hop i hop. Ogólnie, jeżeli będzie słychać moją klawiaturę, to bardzo Was przepraszam, chociaż i tak czy siak już wiem, że będzie ją słychać, ale mam nadzieję, że Wam tak bardzo ona nie przeszkadza. Kurczę, tutaj nie umiem tutaj skoczyć. O, dobra, jednak się udało mi. Nie jestem przyzwyczajona do tego sterowania aż tak bardzo. Jedynie co mi się udało ćwiczyć, to to skakanie po na przykład oreoskach, ale dobra. Jakoś mi się dalej to udaje. Troszeczkę więcej skupienia. Skupienia. Dobra, udało mi się. To sobie idziemy ogólnie dalej. No nie. Wybieranie teleportera. Eme, due, lika, faka, torba, barba, ósma, smaka, trudno, wybieram środkowy. Nie, nie, nie. No nie. No to znowu będę musiała się z tym męczyć. Naprawdę bardzo fajnie. Po prostu polecam. Po prostu polecam się wspinać na tej wieży, na odwrotnym sterowaniu. Hop. Nie, nie. Dobra, po prostu spróbuję normalnie wejść. Chociaż normalnie to jeszcze jest trudniej. Nie! To będzie krótkie cięcie. Okej, więc po kilku próbach udało mi się to przejść oraz teraz idziemy już dalej. Więc tak, eme, duelika, faka, torba, borba, dobra. Nie będę tej wyliczanki robiła, wybieram ten lewy. O, idealnie mi się udało oraz tak, to był lewy, dobra. Już myślałam, że to był prawy i chciałam się poprawić, ale jednak dobrze powiedziałam, więc jestem z siebie dumna normalnie. Chociaż mam 3 kreski, to mi się bardzo nie podoba, ale wracając sobie dalej, przechodzimy ten parkour.
Teraz skaczemy sobie po takich kolorowych pączkach, ale dobra. Teraz już będzie koniec i... U, jakiś potwór. Dobra, wchodzimy do jego paszczy, zobaczymy, co tam on ma. Hop, hop. O, teleporter ma w paszczy. Nie no, najlepszy potwór. Teleporter ma w paszczy, nie no. Kto by nie chciał mieć potwora, który ma teleporter w paszczy? No kto? No ja bym chciała mieć takiego potwora, no. Wyobraźcie sobie, macie takiego potworka oraz wchodzicie do jego paszczy oraz was teleportuje gdziekolwiek chcecie. Naprawdę. Naprawdę nie, no dla mnie idealny potwór, ale dobra. Sobie dalej przechodzimy ten parkour i tutaj widzę, że jest drugi kryształ oraz idziemy sobie w labiryncie. No nie, dobra. Aha. Już w ślepy zaułek poszłam, ale dobra. Sobie idziemy tutaj. Ej. No i znowu.
A few moments later.
Tutaj. O, tutaj coś jest. Dobra, to idziemy sobie. Tutaj, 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 tutaj i tutaj, tutaj, tutaj. Chyba coś długie to jest, więc... Aj, ej. Ej, nawet mi dobrze idzie. Ej, nawet mi dobrze idzie. Czekaj. To pyk, pyk. Nie, nie, nie w tą stronę. Chodzi mi o w tamtą stronę. Czekaj, czy ja się cofam? Czekaj, co? Nie, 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 ten labirynt to jest dla mnie za dużo. Nie, ten labirynt to jest dla mnie za dużo, nie. Nie, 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 wychodzę. Okej, więc tak, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A jeżeli tak, to zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić fajnych filmików, takich jak ten. I no, ja Wam z całego serduszka jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego odcinka, a my się widzimy w następnym filmiku. Więc no, życzę Wam miłego dnia, wieczora, nocy oraz papatki, bajo, życzę Wam miłego dnia, wieczora, nocy, znowu.